Kwitnące tulipany, niepełnosprawność, porozmawiajmy. Konferencję pod takim właśnie hasłem już po raz piąty zorganizował Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Ostrzeszowie. Tym razem jej uczestnicy, czyli rodzice, nauczyciele oraz przedstawiciele ośrodków wsparcia, spotkali się z Agatą Roczniak, prezeską Fundacji Diversum, wrocławianką roku 2022, aktywistką, inspiratorką, edukatorką, pierwszą w Polsce profesjonalną modelką z niepełnosprawnością. Choć urodziła się z rdzeniowym zanikiem mięśni i od dziecka porusza się na wózku, jest osobą niezwykle aktywną i pełną radości życia, którą chętnie dzieli się z innymi.
Moją misją życiową jest zamazywanie podziałów i budowanie pozytywnego wizerunku osób z niepełnosprawnościami. I dzisiaj opowiadając o swoich różnych przygodach typu przełamanie wizerunku modelki, która może też jeździć na wózku, czy pokazanie, że osoba z niepełnosprawnością może być również szczęśliwa i może założyć rodzinę, czy nawet pokazanie też, czym zajmuję się na co dzień, czyli prowadzeniem warsztatów dla dzieci z oswajania niepełnosprawności po to, żeby dzieci w przyszłości nie bały się niepełnosprawności, tylko traktowały osoby z niepełnosprawnością jako ludzi, którzy są wśród nas.
Agata Roczniak jest także główną bohaterką książki Małgorzaty Strękowskiej-Zaręby pod tytułem Agata szaleje na kółkach.
Jestem prezeską Fundacji Diversum. Założyłam fundację po to, żeby oswajać niepełnosprawność. Wydaliśmy w tamtym roku książkę Agata szaleje na kółkach. To jest książka bezpłatnie przekazywana dzieciom po warsztatach, mówiąca o moich przygodach, ale też pokazująca, jak żyje osoba na wózku. Pełna przygód, wesoła, pozytywna, po to, żeby dzieciom przekazać taką myśl, że niepełnosprawny to nie znaczy, że to jest gorszy człowiek, tylko to jest taki sam człowiek, który chce przygód w życiu, który może się spełniać i realizować. No i w tym roku będzie kolejna książka z innej niepełnosprawności.
Książki są dostępne na stronie Fundacji Diversum. Można je otrzymać za dowolną darowiznę na cele statutowe organizacji. Pomysł na zorganizowanie konferencji poświęconej tematowi niepełnosprawności zrodził się w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym przed 6 laty.
Z Agnieszką Kaczmarek, Eulalią Janulek stwierdziłyśmy, że trzeba zacząć mówić. Trzeba zacząć mówić o tym, z czym pracujemy, o tym, co widzimy na co dzień u siebie zawodowo, czyli o niepełnosprawności we wszystkich jej wymiarach, niepełnosprawności, której absolutnie nie możemy się bać, tylko po prostu trzeba ją pokazywać i obok żyć, tak jak każdy jeden człowiek żyje obok drugiego.
Agata Roczniak była zatem wręcz idealną kandydatką na gościa tego typu wydarzenia.
Z Agatą znamy się od wielu lat i obserwuję ją, jest ona dla mnie pewnym wzorem.
Który też przekazuje rodzicom. Jest taką osobą, która jest wiecznie uśmiechnięta, nigdy się nie poddaje, idzie cały czas przez świat do przodu i pokazuje, że nieważne jak się życie układa, musimy się starać i musimy o siebie walczyć.
Skąd kwitnące tulipany w tytule konferencji?
Kwitnące tulipany to nasze dzieci, to nasze dzieci, które często mają swoje lęki, swoje ograniczenia, a trafiając do naszej placówki dajemy im możliwość tego rozkwitu, tego pełnego piękna, które w nich jest i które my widzimy wtedy.
W gronie prelegentów był w tym roku także dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Ostrzeszowie Grzegorz Rycerski, który zreferował temat opieki wytchnieniowej. Inne poruszone kwestie to żywienie dzieci i młodzieży w spektrum autyzmu oraz muzyka jako harmonia.
Nasze dzieci, żeby im się nic nie stało.